Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Cudeńka dla Domu i zapraszam na kolejny targ staroci w Berlinie. Jesteśmy dzisiaj na innym targu, spróbujemy swoich sił i zobaczymy, ile uda nam się dzisiaj uzbierać. Zostańcie z nami do końca filmu, pokażemy, powiemy dokładnie, ile nam się udało dzisiaj zebrać, ile godzin pracy. Justynka już tam siedzi, mamy dzisiaj trochę więcej rzeczy, troszeczkę ze sobą więcej nabraliśmy, auto było całe oblężone, tak więc mamy nadzieję, że będzie dzisiaj fajnie. Pogoda jest fajna, bo nie ma takiego upału. Jest w sam raz. No i takie pierdołki tutaj w kartonach są, nie? Tak jak widać, po 1 euro z jednej strony. Proszę bardzo, można nawet i żyrandol kupić. No, jest to żyrandol. Niektóre rzeczy są plastikowe, a niektóre szklane. Albo kryształowe, pierowie, ale chyba na kryształ to nie wygląda, nie? Ta strona tutaj też, niektóre po 2 euro rzeczy. Trochę ciuchów. Nasza pasta. Proszę zobaczyć, co nasza pasta czyni. Cuda. To jest wypucowane przez pastę. Jest różnica, jest różnica, nie? Prawda? Tu tak pięknie to wygląda. No i trochę takich naszych pierdołków, które też chcemy tutaj właśnie dzisiaj zaprezentować. Owieczki mówią, zapraszamy do subskrybowania kanału. Łapka w górę, jak się podobało, i zostawcie komentarz, nie? Pamiętajcie, to jest to dla nas bardzo ważne. Dobrze, co? No to odezwę się za jakiś czas. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania. No kochani, w przerwie naszej pracy pozwoliłem sobie wyskoczyć na to, żeby zobaczyć, co tutaj można jeszcze ładnego, ciekawego kupić. Proszę bardzo, piękna sówka. Ale piękna. Piękne. Są także obrazy. O, co tu mamy? Mamy nawet delfinka pięknego. Dwa. Ale ładne.
Dobrze, o tutaj fajne te obrazki, ładne. Oj, porcelanowe, porcelana w środku, nie, ceramika. Hand Germany, no piękne, piękne te trzy obrazki. Na pewno nie jedna osoba chciałaby sobie taki obrazek, ale pewnie tego pana będzie drogo. Tak więc nawet już nie pytam o cenę. Mhm. Ten piękny. O, tak jest, kochani. No i w kartonówkach też coś tam można sobie wydobyć, jakieś pierdołki różne. Proszę, nawet Wallendorf leży w kartonie rzucony. No szkoda, że to tak tutaj jest, ale czasami tak bywa. To też Wallendorf. Mhm. No, co tu jeszcze znajdziemy? No widać, że można pobuszować. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Zostańcie z nami. Na końcu filmu będziemy my robić podsumowanie, ile zarobiliśmy dziś na kolejnym targu staroci. Targ staroci. Dobrze, lecimy dalej. Kochani, akcencik polski. Proszę bardzo, pięknie. Chodzisz, ale nie jest taka piękna. Jest bardzo powycierana. Tak więc myślałem, że pójdzie ze mną. Ale nie, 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 nie biorę jej. Tu jeszcze nawet jest chyba talerzyk. O, chodzisz sam talerzyk tylko. No dobra. Lecimy dalej. No to jesteśmy przy kolejnym stoisku. I tak wypatruję, co tutaj ładnego mógłbym pokazać czasami. No, sporo tutaj tych ładnych kielichów. No, nawet tutaj z cenami. 15 euro, 20 euro. Czy to srebro? Nie widzę.
Silber.
Silber, a, Silber. Und die Preise sind richtig?
Ja, ja.
A, czyli te ceny, tak, pan mówi, że to sreberko jest. O kurczę. 15 euro. Tu coś takiego, ale nie wiem, co to za cena dziwna. Dobra, nie będę tego otwierał.
Jo. Dobra, jestem z drugiej. O, kochani, cóż to takiego? Czy to? Oj, bez jednego oka. Chyba mu wybili. Trabancik. Te ładne, ale podrysane strasznie. Bardzo podrapane. Royal Porcelain, ale niestety bardzo podrapane. <clears throat> Dobra, tam pewnie dzbanek Wallendorfa na pewno. No tak. Tamten niebieski to jest na pewno Wallendorf. Ale już tam nie będę przechodził, bo trochę... Dobrze. Ten też jest taki w miarę ładny. O, ale tutaj bez sygnaturki, ale ładny. No tak. Co zrobić, jak się komuś podobają wazony? A nic. Kupować. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Stoisko fajne. Ciekawe. Bawaria. I lecimy dalej, kochani. I tak, kochani, była przerwa na spacerek po targu. Jestem znowu z powrotem. Justynka tutaj sprzedaje ładnie dalej. Wszystkie te takie pierdołki, tak jak widać tutaj w kartonikach mamy po 1 euro niektóre rzeczy. Niektóre rzeczy też są po 2 euro. Troszeczkę rzeczy sprzedaliśmy już. Ludzie zaczynają krążyć po targu. Fajnie jest, pogoda fajna. Godzina 10 rano. Super. W każdym razie zostajemy do samego końca. No, zobaczymy jak to dalej. Pamiętajcie, zostańcie z nami do końca. Będziemy robić podliczonko. Zobaczymy, czy warto było na tym targu właśnie stać ten cały dzień i sprzedawać, nie? Pamiętajcie o łapce w górę i zapraszam do subskrypcji nowych widzów. To umożliwia nam rozwijanie kanału, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. No i co? Zapraszamy do komentarzy. Jak jakieś więcej pytań w opisie filmu będzie mój adres, nasz adres mailowy, na który można do nas napisać, nie? O, proszę, nawet tutaj coś pięknie Justynka tutaj sprzedaje. Super, świetnie jest, bardzo fajna atmosfera. Polecam naprawdę, jeżeli ktoś się takim czymś zajmuje, czy prywatnie, czy nie wiem, czy hobbystycznie, naprawdę coś fajnego, bo pomiędzy ludźmi dużo bardzo miłych ludzi. No co jeszcze mogę więcej powiedzieć, nie? Super. Ale skla. <laughs> Co, trzymajcie kciuki za nas i no, zostańcie z nami. Za chwileczkę wyruszam dalej na spacerek, żeby trochę skamerować właśnie takich cudeniek, co ludzie jeszcze sprzedają. No i co? I lecimy dalej. <laughs> No. No.
Ja, sieht man. Ist nicht benutzt, hör doch mal auf. Die sieht doch selber, dass es neu ist.
Piękna. Solniczka, pieprzniczka, no po prostu piękna. I serwetnik. Mega.
Ob ich nun mit Honig gekommen wäre oder ohne, ich glaube, wäre egal gewesen.
Co, kochani, idziemy dalej. O, jaki piękny talerzyk tutaj jest. Jest troszeczkę porysowany. Tak więc nie pójdzie ze mną. A ja już wiem, komu bym ten talerzyk dał, sprezentował. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Pan tu nawet miał miody do kupienia, ale pana nie chcę kamerować. Piesek jest, tak zobaczymy, co mają do żarcia jeszcze, do jedzonka. To muzyczka leci, to tutaj muszę stąd iść, bo zaraz mi będzie bębniło tutaj. Ale sztuka 1 euro, proszę bardzo. Sezamowa buła taka. Za 1 euro sztuka. Dobra, uciekam stamtąd, bo tam jest ten. Tutaj coś jeszcze dobrego można znaleźć. Schon wieder, wie geht's dir?
Gut, wie geht's dir?
No, super, danke.
Willst du essen, ma?
Ja, ich hab schon gegessen. Mir leid. <laughs>
Ist es vom Wodka oder vom Essen?
Nein. Jesteśmy dalej na spacerku. Justynka została sama, ja lecę kamerować. Piękne puzdro, ale metalowe.
Ja, vielleicht kann ich es retten, irgendwie.
No i to w ogóle jest piękne. Handarbeit Royal, nie? Ale pudełko mega. No nie wiem, czy to od tego tak pasuje, nie pasuje, ale bardzo ładne to pudełko. Nie, wie viel kostet bei Sie?
5 Euro.
5 Euro. Bardzo dobra cena.
Für Tabak oder so.
Reis. Wow.
Die kostet 20.
Wahnsinn.
Vater war Maschinist.
Piękny zegar z porcelany. Sygnowany nawet jest tutaj. No to pewnie na odwrót znów zrobiłem, ale zrozumiecie mnie chyba, nie? No ja to na odwrót robię i tyle. <laughs> No. O. Aleksander Werk. Teraz będzie zagadka, kochani. Do czego to służyło i co to jest w ogóle? Do czego to służy? Albo służyło właściwie. Bo ja nie mam w ogóle pojęcia, ale kochani, zagadka dla was.
Ale tutaj wysmolona ta lampa. Grubo.
Schweizerisch?
Ale maszyna piękna. Torpedo 6.
Tabakschneider. Die Zigarren. Ja, wie funktioniert das? Nee. Guck mal, hier ist ein Knöpfchen.
O kurde, to z mosiądzu na pewno. Jakieś pudełko. Sympatyczne. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Lecimy dalej. Wędki, pan tu ma też wędki nawet. O! Ale wędek to wędek, wędki. Pełno, pełno. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Za chwileczkę wracam z powrotem na swoje stoisko. Zobaczymy, co się dzieje. No, kochani, wróciłem z powrotem ze spacerku. Przeglądamy, jest troszeczkę, no, jest trochę mniej rzeczy. Tutaj tak samo, troszeczkę się sprzedało. Jest Justynka. Witamy wszystkich. Jakieś tam ciuchy też zeszły, coś tam jeszcze powywieszaliśmy. Łapeczki w górę. Zostało parę rzeczy, znaczy parę rzeczy. No zostało jeszcze coś tam, nie? Ale ogólnie ten sprzątnięte tutaj jest więcej. Super fajnie, bardzo sympatycznie targ jest lepiej niż ostatnim razem. Jesteśmy zadowoleni. No bo o to też w tym chodzi, żeby nie na darmo siedzieć cały dzień. My nie lubimy siedzieć. W każdym razie, kochani, jak się podobało, zostawcie tą łapkę w górę. Pamiętajcie o tej subskrypcji kanału, to jest dla nas bardzo ważne. No i co, ja zapraszam na dalszą część filmu, gdzie jeszcze pójdę zobaczyć jeszcze, bo całego targu nie zdążyłem obejść. No i co, kochani, na końcu filmu pokażemy wam dokładnie, ile zarobiliśmy, a także co jeszcze chciałem powiedzieć, także jakie rzeczy nabyłem, no bo Justynka niestety siedziała tu cały dzień przy tym, a ja biegam jeszcze za jakimiś fajnymi przedmiotami, żeby coś na filmiki dla was mieć do kupienia. Tak więc zapraszam na dalszą część filmu. Sorry. Pach. Kochani, jesteśmy już w domu. Nie było zbyt dużo chodzenia po tym targu, troszkę tam pochodziłem, dużo rzeczy nie kupiliśmy, właściwie nie kupiłem. Justynka była przy stoisku, ja latałem z kamerką, żeby ponagrywać filmik dla was, kochani, żebyście coś tam sobie widzieli, pooglądali, bo lubicie. Pokupiłem też parę fajnych rzeczy. Parę z tych rzeczy jest już zarezerwowanych, ponieważ mamy takich fajnych klientów kochanych, którzy lubią pewne rzeczy i my wiemy, co dla nich kupować. Co? Zanim przejdę do sedna sprawy, ile zarobiliśmy dzisiaj na tym targu i czy było warto, tak więc zapraszam do takiej małej jakby, no Justynko?
<laughs> Jakby co?
No takiej małej prezentacji, kochani.
Prezentacji naszej, tak.
No, tak jest.
Co było zakupione.
Moja cierpliwość tutaj zostanie mi dziś wynagrodzona.
Co?
Tak, aniołeczek porcelanowy, bardzo piękny, bez sygnowania, ale jest piękny. Pojedzie do pani naszej Ewuni. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy.
Dobrze. Więcej nie muszę mówić. Piękny. W kolorze kobaltu. Stan igła, jak ja to mówię. Nie ma sygnowanka, coś była naklejeczka, ale gdzieś ten piękny świecznik kobaltowy, który jest dostępny jeszcze. Jest dostępny. Jeżeli ktoś chętny, śmiało pisać. Bo jeżeli tam nikt nie napisze, świecznik będzie na pewno wystawiony, nie? Takie dwa kotki, które też już są i któreś z tych dwóch, ale jeszcze muszę sobie spojrzeć na zdjęcia, bo nie pamiętam. W każdym razie te dwa kotki też są zarezerwowane. Porcelanowe, a te dwa duże są ceramiczne. Kochani, co jeszcze chciałem pokazać Wam? Tak jest. Siebie chyba za chwilę.
<laughs>
Piękne trio. No to po prostu perełka. Perełka.
Mega. Takiego jeszcze nie mieliśmy, nie?
No, czyżby znów do góry nogami?
Chociaż nie, na wprost.
Ale ładnie, ale zobaczcie, jakie piękne. Majgne.
Mhm.
Piękne, nie?
Ta filiżanka jest ładnie zrobiona.
Piękniusie. Filiżanka jest petardziunia, nie ma żadnych tutaj uszkodzeń, żadnego wytarcia. Filiżanka będzie na pewno dostępna u nas. Kochani, co jeszcze? Zobaczcie teraz tak. Tutaj piękny, piękny
No, świecznik.
świeczniczek, także chodzież. Świeczniczek też będzie dostępny u nas. To teraz tak, piękny kufel z jeleniami, kryształowy i cyna do góry, z cyną. Tak więc oczywiście kufelek już jest zarezerwowany. A jeżeli by się podobały komuś takie kufelki z różnymi zwierzątkami, proszę śmiało dać znać. W opisie filmu będzie adres mailowy, na który będzie można pisać, na którym poproszę napisać i tam po prostu skontaktować się.
Co interesuje, tak?
Czasem można dostać coś takiego pięknego. Kolejny kufelek, który też jest zarezerwowany już, ale piękny jest, nie? Ja też polubiłem bardzo zwierzęta na tym.
No, ten jest też ładny.
No i tak dlatego pozwoliłem sobie nabyć taki ładny talerzyk deserowy, talerzyk, który też jest dostępny akurat. Talerzyk jest sygnowany Kaiser. Jest to talerzyk kolekcjonerski, deserowy, będzie także do nabycia u nas. No i jeżeli ktoś zbiera wiatraczki, to zapraszam. Cztery takie piękne Śliczne na jajeczka z wiatrakami, kochani. Za te wszystkie 4,20 zł śmiało pisać. Kto napisze pierwszy, dostanie te wszystkie 4 z wiatraczkami i dorzucę do tego niespodziankę. Niespodzianka warto. 4 razy, nie jajka, 4 razy, można napisać w komentarzu, kochani.
Jajka. <laughs> Jajka z netto.
4 razy pojemniczki na jajka plus niespodzianka. Kto napisze, jeżeli ktoś chce mieć te za 20 zł, niespodzianka będzie fajna.
Kto pisze, ten lepszy.
Powiem, że będzie tam też na pewno wiatrak. Ale co? Nie powiem co dokładnie. No, ale będzie fajna niespodzianka. Na pewno się ktoś... Na pewno warto, powiem szczerze. No i piękny kobaltowy dzbanek, który też już jest zarezerwowany. No i tyle. Takie piękne cudeńka mi się trafiły, które wybrałem w stanie igła, jak ja to mówię. No i tyle, kochani. Co? Jak się podobało? Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, ale chwila, chwila, jeszcze czegoś zapomniałem. Kochani, tutaj <laughs> jest tylko tu. <laughs> Witam serdecznie, witam serdecznie. Dla nowych widzów jestem Artur, Justynka Kamerzycka.
Justynka.
Kochani, zapraszamy do tych subskrypcji, do łapki w górze, w łapkę w górę, jak się podobało. I teraz uwaga. Byliśmy na targu od godziny 6:30 do godziny 13:30 bodajże. Wyszło tam 7 godzin z dojazdem, może by było 8 i tak dalej, nie? Tak. Miejsce kosztowało nas 36 zł. Zarobiliśmy dzisiaj dokładnie 180 zł. 180, przepraszam, euro. Puk, puk. Przepraszam, od piątej na nogach.
No.
<clears throat> Tak.
Zmęczenie już wychodzi.
180 euro minus 36 wychodzi 144 euro. Czyli warto jest czasem w niedzielę ruszyć się i lecieć na taki targ, coś po prostu z ludźmi fajnie. Mam nadzieję, że filmik też się Wam spodobał, będzie podobał, bo ja to mówię teraz, a jeszcze filmik nie jest zmontowany, ale mam nadzieję. No i że wytrwaliście do końca. Jak coś, dajcie jakiś komentarz, co się Wam podobało. Zapraszamy do kontaktu z nami, czy coś poszukać, nie ma w ogóle problemu i fajnie, nie?
Czy coś poszukać, czy coś znaleźć?
No, tak więc trzymajcie za nas kciuki, my jesteśmy zadowoleni. Za tydzień kolejny targ przed nami, na pewno będziemy też nagrywać na targu. Tym razem mieliśmy trochę więcej rzeczy, dlatego poszło lepiej. Czym więcej, tym lepiej. I naprawdę fajna atmosfera, super. Co więcej, dobra.
Grosz do grosza?
I będzie kokosza. Dobrze, kochani. Co jeszcze? Pozdrawiamy wszystkich, którzy nas oglądają.
I naszych widzów, którzy nas oglądają od samego początku, którzy byli na targu.
No i naszych widzów dokładnie chcielibyśmy pozdrowić jeszcze takiego fajnego, sympatycznego pana, co z panią dzisiaj był. Pierwszy raz nas widz z Berlina nas spotkał, pan sam powiedział, cudeńka dla domu jesteście. No super, naprawdę pozdrawiamy bardzo serdecznie i zapraszamy na następny raz, następną niedzielę bodajże będziemy też chyba na tym targu albo no zobaczymy jeszcze.
Aha.
W każdym razie co? Jak się podobało? Łapka w górę.
Łapka w górę!
No i mam nadzieję, że oglądacie to, bo lubicie, nie? No. <laughs> Pozdrawiamy!